Siemanko, siemanko. Ze względu na to, że dzisiaj jest mała przerwa w pieczeniu ciast, bo musimy odpocząć od cukru. Tutaj nam się ciasto na pizzę, a dokładnie na calzone przygotowuje, że tak powiem, odpoczywa. Tutaj Lucy piecze jakieś koreańskie smakołyki, bakłażany, ryżyk i jakieś zupki. O, mm. <laughs> Za dużo cukru, więc trzeba zjeść coś sfermentowanego. A ja... O, poprawię jak. A ja w takim razie, że mamy przerwę, to ja sobie parę desek tutaj oderwę. Muszę to trochę poukładać, bo zobaczmy. Nazbierałem parę palet znowu. Także muszę sobie przygotować, bo może już w przyszłym tygodniu bym dokończył tą ławkę i bym miał ją z głowy i mógłbym szlifować i malować, nie? Więc dobra, ja się biorę za wyłamywanie desek. Taki dzień to wolny i będzie też spoko, nie? No. Nie samym pieczeniem człowiek żyje, tak? No. No dobra, jakoś mi się to udało już porozwalać. Wciąż wielki rozgardiaż, ale to już końcówka. Dokończymy tą ławkę tutaj, zrobimy literę L. Taki w kąt. I już więcej nie potrzebujemy palet i możemy się brać za robienie szuflad. Będziemy potrzebować tylko desek do zrobienia szuflad. Tutaj dwie szuflady i tutaj jedna. I już więcej nie ma palet, już więcej nie będzie. Trochę się poruszałem. Wystarczy na razie, bo jutro będziemy piec. A może tylko pizzę zrobimy, a może też ciasto jakieś jabłkowe. Mm, zobaczymy. Dzisiaj jest taki dzień, trochę bez pieczenia. Jak widzimy, piernik, piekarnik odpoczywa. Wczoraj piekliśmy paryżanki, jeszcze filmu nie zrobiłem. A dzisiaj po prostu chcę sobie dokończyć jakieś rzeczy w kuchni i tak pada deszcz. Potem sobie upiekę coś na kolację. I doszedłem do wniosku, że tutaj zamontuję takie deseczki drewniane, trzy, na których umieszczę haki, gdzie będę mógł powiesić sobie różnego rodzaju sitka, trzepaczki i takie tam pierdoły. I przy okazji będzie to robić też za ozdobę kuchni, bo tu jeszcze dojdą końcówki od miksera, takie rzeczy. Na razie się tak, tak trochę pałętają czy coś. Nie wiedziałem, jak to zrobić, ale ostatnie dni tak sobie patrzę, jak im bardziej gotuję, im bardziej robię sobie w kuchni, to patrzę, że tutaj te miejsce będzie bardzo fajne pod to i będzie bardzo wygodnie sobie poruszać się po kuchni, jak będą tam właśnie wisieć. No szybko, także mam już deseczki, wyciąłem deseczki.
Teraz próbuję otworzyć tą folię zasrano. Nie mogę. O, udało się. Będziemy szlifować, bo mamy już wycięte elegancko trzy deseczki. Tylko musimy je oszlifować, odświeżyć jak tylko się da, pomalować, zalakierować. Czyli to też ze dwa dni zejdzie, zanim to będzie gotowe. I powiesić tam w kącie. I będzie tak bardzo fajnie, uzupełni nam ten kącik. I wtedy już będziemy sobie dekorację powiesimy na tamtej ścianie. Bo mamy te porcelanowe ceki, co kupiliśmy. Tam będą fajnie pasować. Dobra. Tak wyglądają deseczki przed. Jeszcze tylko sobie o nagram, jak to wygląda przed. O, elegancko. I potem zobaczymy, jak będzie wyglądać po. O, tak idzie. A Lucy, co robisz?
Mm, o, jestem.
Jesteś, brawo.
Jestem prania?
Pralnia. <laughs> Jezu.
How to say this? Jak, jak po polsku?
Mm, robię pranie.
Robi pranie?
Robię pranie.
Tak.
<laughs> No i dzień na lajcie. Dobra, pomalutko, pomalutko. Pierwsza degradacja bardzo niska, już zrobiona. Ładnie to wygląda, zobaczcie. Ta dopiero zaczęta, a tak to wyglądało. Te są już poszlifowane, ale to na razie pierwszy raz czterdziestką nisko, zaraz wejdziemy na osiemdziesiątkę. Dobra. Jesteśmy po dwóch razach. Deseczki wyglądają już całkiem fajnie. Jeszcze teraz raz sto dwadzieścia i potem zobaczymy. Może sto osiemdziesiąt na do widzenia. Delikatnie i tyle wystarczy. Potem pomalować, a jutro może zalakierować. Tutaj ławka nam moknie równo. Odkąd ją zrobiłem, cały czas pada. W planach mamy tutaj w tym oparciu posadzić sobie właśnie o, rozmarynek, bazylię. Takie ala doniczki długie tutaj mają być. Ale ze względu, że cały czas pada, nawet nie ma jak tego pozbijać. Co dopiero szlifować, malować. Ale jak widzimy, drzewa już trochę mamy. Wszystko leży. I od groma roboty. <laughs> A ja dobra, biorę się za ostatnie te. Dobra, mamy naszą przymiarkę. Tak to wycięłem. Kończąca się półka. I tak to wyglądają na razie deseczki z palet. Tu nie mam kątówki, żeby to połączyć. Tak to będzie mniej więcej wyglądać. Co zrobić? Na chwilę obecną będzie dobrze. Tu jakaś łyżka do gotowania, czy też rękawice. Coś, co potrzebne od razu. Jak widzimy, O, tu będzie gdzieś łyżka, bo, bo dalej będzie przeszkadzać. Ale zawsze będzie to jedna łyżka do gotowania, będzie mogła tu wisieć, tak? No i tu się pomaluje. I myślę, że będzie wyglądać. I wtedy będzie można dekorację tutaj zawiesić, a tutaj będzie zegarek. I zawsze to dużo miejsca nam zrobi, bo to tarki, nie tarka, tarka to jest dziesięć rzeczy na pewno będzie można powiesić, a dziesięć rzeczy to już dużo rzeczy. No i dobrze. Teraz czas pomalować nasze deseczki przygotowane. Znalazłem wałek, mam nadzieję, że da rady. Nie jest jeszcze do końca wyschnięty na kamień, ale jest taki twardawy. Ale miejmy nadzieję, że farba go rozmięczy i da radę pomalować. Dobra, jeszcze trzaśniemy dzisiaj raz, albo przydałoby się dwa razy to pomalować i żeby sobie to sechło i jutro już tylko polakierować i mocować pojutrze. Byłoby najlepiej. Dobra. Zobaczmy naszą farbę. Muszę przyznać, że sztywnym wałkiem nie jest lekko pomalować. <laughs> Ale innego już nie mam, a do sklepu iść mi się nie chce. I tak to wygląda. Jedna już prawie pomalowana w porównaniu do drugiej. O, kolorek nabiera. Będzie jak reszta kuchni. Miejmy nadzieję, że projekt wyjdzie. Dobra, co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj mocujemy nasze deseczki na wieszaczki. Mam nadzieję, że dzisiaj już będą przymocowane, że wszystko już się zrobi elegancko. Weźmy sobie odkurzacz. Dobra, pomalutku już możemy to wieszać. Zobaczmy, czy dobrze to nawierciliśmy i czy wszystko pasuje. Tak, tak. No i elegancko. Zaraz to będziemy mieć. Jeszcze ostatni kawałek nam został z tej strony.
Mamy to. Mamy nasze dekoracje. Teraz jeszcze haczyki ogarnąć tutaj i będzie super. Dobra, zaczynamy. Zabieramy się za naszą ściankę tutaj, żeby to zasłonić. Taki kątownik znalazłem. Postanowiłem sobie wyciąć plastik z zabudowy na kontakt, bo w sumie wystarczy, aby złapać po prostu na śrubkę nasze połączenie i będzie dobrze. I tutaj sobie teraz o, zrobię i sobie poprzykręcam i będzie się trzymać jak tralala. No dobra, to na razie tyle z takich małych dokończeniówek. O, i tak się prezentuje teraz ta ściana. Zdecydowanie od razu milej, czyż nie? Teraz trzeba się zabrać za szufladę i jakieś półki tutaj pod tym. A tu zobaczcie, o, moja piękna Lucy i piękne te dekoracje. Ładnie to wygląda. Już się pomału zaczynam przekonywać do tych drewienek tutaj. Troszkę na początku mi jakoś zbytnio nie pasowało, ale pomału, pomału. Po prostu kolor. Spodziewałem się, że będzie bardziej taki żywy kolor, bardziej pomarańczowy, bo wybrałem najlepsze deseczki, jakie miałem, wyszlifowałem je najbardziej jak umiałem. Bielutkie te drzewo było, a ja pomalowałem to tak ściemniało, nie na pomarańcz, tylko na taki, nie wiem, szary brąz, ale z czasem wygląda nieźle. Haczyki tylko ładne trzeba podobierać, żeby pozakrywać te dziury tutaj. Może jedną taką długą rurkę by się przydało mieć, na której będzie można powiesić haczyki. Coś w takim stylu. No, fajnie. Małe rzeczy, a dużo zmieniły. No dobra, to tyle na razie.